Jak współpracowało ci się z legendą Robertem Górskim?
No, y, debiut w stand-upie to jest naprawdę dla mnie coś niesamowitego. To jest stand-up muzyczny. Tak naprawdę to się nazywa stand-up muzyczny z braku lepszego słowa, bo nie jest to typowy stand-up, nie jest to też typowy recital. Tak naprawdę to taka forma, mm, no takiego stand-upu muzycznego. A Robert Górski to jest dla mnie zaszczyt. To jest jak Robert zgodził się napisać dla mnie ten scenariusz. Ja skakałam ze szczęścia chyba z piętnastu minut i nie mogłam się uspokoić. To teraz nie wierzę, że to się stało. Robert jest legendą, Robert jest mistrzem, e, mistrzem słowa. Robert doskonale wie, co, e, jak rozbawić ludzi, co nam wszystkim w duszy gra. To dla mnie zaszczyt, że mogę z nim pracować.
A jak się narodził ten pomysł, żeby stworzyć no, swój stand-up?
Ja zawsze chciałam mieć taką formę recitalu, właśnie czegoś takiego, że mówię, śpiewam. Zawsze chciałam coś takiego zrobić, ale zawsze się bałam. I mój mąż w końcu na początku tego roku mówi do mnie, no ale dlaczego? Przecież to jest twoje marzenie, zrób to. Ja taka byłam na początku ostrożna, ale on w końcu powiedział, no ale dlaczego nie? Trzeba spełniać swoje marzenia. No i faktycznie tupnęłam nogą i zaczęłam całą procedurę. Odezwałam się do Roberta i to się wszystko zaczęło tak toczyć, do Ani Ozner z dawnych lat. Ania mnie kiedyś uczyła śpiewu dawno temu. I przygotowała mnie wokalnie do tego spektaklu i naprawdę jestem bardzo szczęśliwa, że to się wszystko stało. Ja wiem, że się powtarzam, ale to jest tak piękny dzień dla mnie dziś, że wow.
No siema, tu Wiki. E, Jeżeli spodobał wam się wywiad, em, to subskrybujcie przeambitni kropka p l.